Pięknie. Witamy, panie Aleksandrze, jak za każdym razem w takim pięknym nastroju. Witamy cię w Polsce.
Dzięki panu mam piękny nastrój. I chodzi o to, panie Andrzeju, przypominam z lat studenckich słynny romans amerykańskiego słynnego pisarza Johna Steinbecka Zima trwogi naszej. To z Szekspira. Jak brzmi Zima trwogi naszej? A co my mamy tu? Niby to jest wrzesień, a jest powrót lata. Powrót lata w naturze, w winogronie pana, a jednocześnie, jednocześnie mam propozycję określić nasze spotkanie lato nadziei naszej.
No specjalnie wziąłem, żeby poczęstować pana. O, tu proszę. Mhm.
Wróciliśmy do lata we wrześniu. Chyba tak? Teraz nie jesień.
Nie, no każda, każda pora roku ma swój urok, tak jak te piękne winogrona tutaj rosną. O, proszę bardzo. Tutaj też, że możemy siedzieć na tarasie i podjadać winogrona. Wczoraj pan powiedział, przetrwamy. I tak możemy przetrwać, prawda?
Yy, tak, lato nadziei nasze, kiedy my przetrwaliśmy i przetrwamy.
Różne czasy. Mm. Ja zastanawiam się nad tematem naszego panelu dyskusyjnego, na temat, na temat e, naszej dyskusji, na temat terapii, bo to, że teraz będziemy organizowali sympozjum jutro, to przy okazji zapraszam osoby zainteresowane na to spotkanie. W internecie jest informacja, u pana też na Facebooku umieszcza pan. Widzę, że śledzi pan Facebooka naszego.
Tak, starania pana widać to na całą ziemię.
Tak. No. Tam panie panu zawsze gratulują i chcą się spotkać z panem tutaj. Kolejkę ma pan. Ale ja, mi akurat podstawił pan temat teraz. Przetrwamy. E, akurat miałem wczoraj panią i to <laughs> ciekawa, e, ten, ciekawy temat. E, pyta mnie, jak przetrwać Te jesienne lata, jesienne dni, które ona określiła, czy lata, no bo pani już jest tak e, sześćdziesiąt dwa lata i uważa, że to jesień dla niej przychodzi. Choć nie uważam, bo <laughs> my, my zbliżamy się do tego wieku już, żeby przetrwać. Ta pani zapytała mnie, żebym jak zrobić, żeby ona dalej jeszcze przetrwała, bo już jest wypalona, denerwuje się, przeżywa. No, czy ma pan jakąś receptę, panie doktorze, na to, żeby ludziom można pomóc, żeby przetrwali te jesienne dni swojego życia?
No, wobec pięknych pań, jak śpiewała kiedyś w pewnym już okresie Alla Pugaczowa,
No tak.
tym latem spotkała się ze smutkiem, a miłość przeminęła z wiatrem.
Ja myślę, że nic w naszym życiu jeszcze nie przeminęło, bo nie czuję się na tyle, bo ja jako terapeuta muszę być dyspozycyjny i, i, i motywować innych do działania. Ale tej pani zastanawiałem się, co bym miał jej przedpowiedzieć, żeby ona przetrwała. Powiedziałem, że wobec tego, proszę pani Aniu, zrobimy taki seans, w którym zresetujemy panią, bo za dużo pani się przejmuje swoim życiem, za dużo ten umysł świadomy, logiczny pani uruchomiła w swoim życiu, nawet jak pani nazywa to jesienne dni, chociaż proszę popatrzeć, jesień się zbliża, a jak pięknie jest. Czyli jesień też może być piękna.
Nie gorzej jak w lecie, panie Andrzeju.
Ja mówię, winogrona rosną na balkonie, tylko rękę wyciągać. Z tej strony tu gruszki są, tu jabłka są. Nie trzeba z domu wychodzić i możemy przetrwać, tak?
I to przemieszczenie zgodne z Freudem. Bogactwo natury musi, a musimy znaleźć równolegle bogactwo w duszach naszych bliskich ludzi.
Poprzez naturę. Mhm. Czyli, czyli ludzie szukają e, motywacji w świecie zewnętrznym. No, słyszałem dzisiaj, że już marihuana będzie w aptekach jako lecznicza, a więc muszą czymś się stymulować ludzie, żeby przetrwać, ale można przetrwać, powracać do natury, do łona natury, jak my jesteśmy.
No, mamy środki naturalne w naszej biochemii co najmniej nie gorzej jak marihuana i nie są szkodliwe, bo to idzie z naszego ciała. I w stanach zmienionej świadomości i odporności również cielesnej, to znaczy z wykorzystaniem fenomenu hipnozy, możemy dać taki stan, kiedy organizm będzie produkować nie tylko endorfiny, opiaci, a niektórzy jeszcze nieznane składniki, Co najmniej, mało mówić, panie Andrzeju, nie gorzej jak marihuana. I wtedy niepotrzebna orientacja na świat zewnętrzny, bo bogactwo i natura krzyczy od nich. Wszystko, natura jest zewnętrzna, jest natura wewnętrzna.
Tak.
Tam są skarby. U nas za pomocą naszym technikom możemy dać taki stan i taki model, nawet nie program, a model na przyszłość, a model w całości i duszy i ciała. I niepotrzebne uzależnienie od ropy, od gaza, od marihuany, bo to błędne podejście.
Od seks, od, od seksu, od alkoholu, od narkotyków, bo mamy hormony szczęścia w sobie, tylko przed hipnozą, tak?
Hipnoza to jest jedna z technik, która daje jak magiczny klucz wejście do tego stanu. No i tak już się stało, że pan Andrzej, no i między innymi ja, stworzyliśmy te techniki, wypuścili dżinna z butelki i jesteśmy na całe życie, panie Andrzeju, taki nasz los uwięziony, że my e, możemy, potrafimy tymi technikami coś zmienić i jeszcze nauczyć innych ludzi, entuzjastów, naszych wiernych, zapalić ich serce na naszych warsztatach.
No tak, mówiliśmy o tych warsztatach takich właśnie dla ludzi, dla motywacji, żeby przetrwać, czyli wyzwolić swoje wewnętrzne mechanizmy obronne organizmu do, do działania. Czyli wszystko jest w nas i ta natura jest w nas. I, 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 i można przetrwać, tak? Nie tylko te lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte i osiemdziesiąte lata.
Sekret przetrwania moim prywatnym zdaniem jest kobiecym e, pierwiastkiem. Bo mężczyzna orientowany zawsze na koniec, żeby zrobić sprawę. A kobiece podejście, uwaga do procesu. Nie to, co będzie, takie nerwicowe oczekiwanie, co będzie dalej. A tu i teraz piękno procesu. Żyjemy teraz, a kiedy orientowany na przyszłość, na dzień e, tylko mm, co będzie, to okradamy
Okradamy teraźniejszość.
się teraźniejszość, tak. I to nie może, i nauczyć, żeby było ocenione piękno tego, co jest Bo czasami skarżymy się teraz nie tak jak wcześniej u naszych przodków, oczywiście to depresyjne podejście. Lub co będzie, to nerwicowo-lękowe podejście na przyszłość. A na teraz to jest doświadczenie dojrzałości osoby. Dojrzała osoba. To nie...
Oj, tak zawsze mówię, tak ważne u ludzi jest tu i teraz, ale ludzie chcą e, jeszcze dzisiaj nic nie zrobiono, a już myśli, jaki będzie koniec tego, czyli wyprzedzają swoje życie nawet dziesięć lat do przodu. To jest tak, ja kiedyś też tak szybko żyłem, teraz chcę zwolnić tego życia i szybko jeździłem samochodem. E, człowiek jadąc samochodem nawet, bo samochód to jest życie. Jak ktoś jeździ samochodem, tak radzi sobie w życiu. Tylko w naszym już <laughs> wieku po pięćdziesiątce nie musimy specjalnie śpieszyć się do czegoś, a więc jedziemy wolniej. Może zwiększyć, zmniejszyć się z tych stu dwudziestu do osiemdziesięciu, jadąc patrzeć na ten piękny krajobraz i cieszyć się tym, co jest. Dojeżdżałem kiedyś z Wrocławia do Krakowa, tam przyjmowałem w Krakowie, jak wie pan, ulatały tego tam na warszawskim.
Tu u pana Zbigniewa Latala, którego dawno, od dawna dwadzieścia lat bardzo szanuję.
Tak, a no już, już szesnaście lat temu to było, bo dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące, rok dwa tysiące pierwszy. Podobnie do Łodzi dojeżdżałem do Anastazji, pamięta pan, tak? Na, na,
Pamiętam ten szlachetny zestaw.
na klinie,
Pan Ciszek, Anastazja, pan Wróbel.
no, e, tak, Kli-,
Pamiętam diamenty przeszłych lat. Gdzie te chłopcy z tamtych lat? Na pewno my z tobą z tamtych lat.
zostaliśmy, no bo ci ludzie niektórzy odeszli. Klinika duszy człowieka w Łodzi. No i, i raz
To, co my robimy i dla e, normalnych, zdrowych ludzi. Psychologia głębia. A co, co pomagamy w terapii?
Ań,
Oczywiście to jako terapeuci.
nie, no mówię Ania, czyli Anastazja, bo to Anastazja pseudonim, e, e, nazwała ta Klinika Duszy Człowieka w dwa tysiące roku.
A my dodamy i laboratorium duszy, bo czasami ludzie chcą nie tylko być, żeby być zdrowym, a żeby zmienić coś w swoim życiu, bo czasami żyją nie w swoim życiu. I laboratorium duszy bardzo ważne. Możemy pomóc um, przebudować e, swoją osobowość, bo na, nasze techniki mogą pozwolić sobie na to, oparte na psychologii głębi. Dlatego hipnoza, nie dlatego, że jest jakiś urok, demonizm hipnozy, a hipnoza to jest środek, żeby dążyć do głębi, tam, gdzie są korzenie różnych zjawisk, przyczyn, żeby dać jeszcze możliwość zacząć od zera.
Ja tylko chciałem dodać wtedy, wtedy jak jeździłem tam do Łodzi, do, War- do Krakowa, rano wyjeżdżając o szóstej czy piątej, chciałem być na dziesiątą na miejscu.
Kolejny raz.
No i tam na liczniku u mnie zawsze było sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt po tych drogach. To jeszcze nie było autostrady. No i łapałem punkty na drodze, mandaty i śpieszyłem się. Gdyby ktoś powiedział mi, co ja widziałem po drodze, to nie wiem. Ciągle do przodu, powiedzmy piętnaście lat temu czy dwadzieścia. Ale dzisiaj to trzeba zmniejszyć to, zredukować o jedną trzecią. I tak też mówię do swoich pacjentów, zwolnić, żyć dzisiejszym dniem, cieszyć się dzisiejszym dniem, każdą chwilą życia, ale nie myśleć będzie jutro. Co jutro będzie, to jest co dzisiaj będzie, bo to, co dzisiaj siejemy, to będzie jutro. Dzisiaj jest uczucie miłości, radości, szczęścia, zadowolenia. No i takie powinno być jutro. Młodzi mogą żyć jutrem, bo oni budują dom, budują życie, zbierają pieniądze i kiedy to, to już jutro przyjdą, przyjdzie ten dom pobudowany, to się wtedy rozwodzą, bo za szybko żyli. Za szybko. Zapomnieli o sobie. A więc zradzę, żeby tylko wrócić do tej natury, do tych pięknych, jak tu mówimy, drzew i przez naturę do siebie, bo to wszystko w nas jest. Nam nic zewnętrzne, żadne stymulatory, tabletki, różnego rodzaju alkohol, narkotyki, papierosy. Ja nigdy nie miałem do tego ciągnoty, do takich uzależnień. Mnie to, mnie to bardzo nie odrzucało, po prostu obojętne było i na dzień dzisiejszy również. Żeby tam alkohol dawał szczęście jakieś człowiekowi, to tylko może przyjemna dyskusja po alkoholu, bo człowiek był rozluźniony, ale niektórzy potrzebują do alkoholu dlatego, żeby cóż, przepić, zabić się, weselić się, ale nawet i siebie karać, bo poniża się siebie po alkoholu. <laughs> Tak naprawdę głupieje człowiek, a po co to? Jak można żyć naturalnym życiem?
Panie Andrzeju, na poziomie na pół żarta, na pół serio. Bo pan, moim zdaniem, jak i ja między innymi, jest bardzo podatny na sugestie. I czytałem na wspaniałych e, drogach polskich kierowca zwolni się. I teraz dotarło to do pana na wszystkich poziomach, a nie tylko na drogach, ale na poziomie życia, na poziomie egzystencji, kiedy trwamy i przetrwamy. I ja jeszcze podkreślam, że ponieważ istnieje, jak mówiono w mediach, Ministerstwo Skarbu, to mam propozycję na poziomie metafory, żeby było Ministerstwo Skarbu Duszy i pana ministrem Skarbu Dusz Ludzkich. Pan zasługuje na to.
Dobra kawka?
Tak, tak.
To też stymulator.
E, oprócz tego, że to jest stymul-, stymulator, jest rytuał, jak w Japonii, rytuał herbaty, a u nas rytuał pewnych napojów, między innymi kawy też.
Picie. Kawa też. Też smakuje kawa. Myślę, że, że, że nie głupieje człowiek po kawie, co?
O, tak, ale my możemy, potrafimy bez wszystkich bodźców zewnętrznych zrobić tak, żeby wszystko było z wewnątrz i była wewnętrzna kawa. O, blask, który byłby w, w brązowych oczach niektórych ludzi lub morskie kolory oczy pana lub moje kolory kawy.
Przez serce do gwiazd, jak tam jest. Tak. I tak myślę, tej pani poradziłem sobie, żeby przetrwać, to trzeba zwolnić troszkę. To przyjedzie się to drogę spokojne życia i nie gonić już do przodu tak bardzo, jak młodzi to robią, bo dawniej można było gonić. Później człowiek budzi się po tym takim wyścigu do siebie, do swojego wnętrza, że doznać to, co ważne jest przez duszę i ten spokój duszy, bo dusza potrzebuje spokoju, natury, przyrody, odpoczynku. Także rozwinął pan mi ten temat, przetrwamy. Oby nie narazić się, <laughs> jest taka telewizja chyba, Przetrwamy, słyszał pan o niej?
Nie, to telewizja trwamy.
Trwamy.
A u nas rozwinięcie tej idei, bo już dwudzieste pierwsze stulecie, i które, które mam nadzieję, przetrwamy.
Będziemy ze sobą, sobą pracować, także ja tą, ten temat rozwijam dlatego, proszę Państwa, żeby, żeby przetrwać, trzeba zwolnić trochę, mniej się spalać, a przeżywać każdy dzień z radością, zadowoleniem, uczuciem ciepła, miłości jak jest.
Wspólnym zdaniem.
A można w sobie szukać tej miłości, jak nie ma. Nie musi być to koniecznie na zewnątrz. Ktoś ma nas miłować, bo my sami siebie nie możemy miłować, kochać.
Choć troszeczkę, a jednak przedłużycie szlak do ostatniego azylu Wysocki.
Powoli.
Powoli do, do przodu. I to by miało być te...
Dusza zwolnij się.
<laughs> Wpierw, żeby zwolniła dusza, trzeba ją obudzić, że ją się ma. Bo
Obudzić, sprowokować rezerwy z głębi za pomocą naszych technik i wykorzystać nie tylko ogień dla ognia, a dla konkretna, konkretna, żeby zapalić ogień serca, oświetlić duszę, pokazać drogę, a wybór należy do ciebie. Nie naciskamy, a dajemy możliwość człowiekowi kolejny raz coś zmienić, bo człowiek, nawet pesymista w depresyjnym stanie, nieświadomo wierzy, że on potrafi. Bez tej nadziei on nie może żyć. I kolejnym razem, i jeszcze ponowno, ponowno po każdej klęsce on chce zaczynać od zera. I my, nasz dług, pan, panie Andrzeju, pomóc w tych namiarach.
dobrze, że chcemy co, coś zmienić w swoim życiu, zmieniając chociaż trochę, ale ludzie chcą siebie zmienić najczęściej, bo
Nie chcą zmienić siebie. Jednocześnie chcą i nie chcą.
nie, oni chcą, <laughs> oni chcą być...
I chcą i nie chcą. To dysocjacja, rozszczepienie. I to jest konflikt, kontrowersja. I areną bitwy dusza człowieka. Jak mówił Henryk Heine, niemiecki słynny poeta, ta e, szczelina, która, która, przez, która podzieliła cały świat, idzie przez moje serce.
Podzieliła cały świat, tak? To mówimy o tych, o tych dwóch energiach.
No, cały świat, a przed i idzie przez moje serce.
Przez plus i minus, tak? Mamy tą energię, która dzieli cały świat na
A gdyby to był jeden wymiar, plus minus, a ich we, wiele, wiele, bo świat jest wielowymiarowy, czasami z tego tarasu obserwowało pan, pamiętam, podejściu tęczu jako mostek przyszłość naszej duszy, tęcza.
wiele. Mm. No wczoraj obserwowaliśmy z tarasu tutaj pełnię księżyca.
A, no tak, byliśmy tu, jak mówiono, w pełni księżyca.
No, widzieliśmy.
Odczuwali ciszę, spokój, filozoficzny humor, gwiazdy, które coś mówią.
No wczoraj była pełnia.
No i to na to widzieć należy, tak trochę, żeby człowiek był w zgodzie sam z sobą, ze światem wewnętrznym, a jak w zgodzie ze światem wewnętrznym, to i zewnętrznym.
Ja nawet teraz na poziomie aforyzmu, panie Andrzeju, godność człowieka z samym sobą jest ważniejsza od umiejętności życiowych.
No myślę, że to, co my uczymy imagoterapii, hipnoterapii, to jest właśnie to, co ludzie powinni doświadczać, żeby wrócić do samego siebie, żeby pobudzić siły wewnętrzne organizmu, żeby nie móc szukać tych stymulatorów w świecie zewnętrznym. O tym pan też pisze na swoim Facebooku, na swojej stronie zauważyłem i nawet ta wizytówka, którą oglądałem wczoraj, bo uzgodniliśmy, że od, od dzisiaj, tak, przyjmuje pan tutaj u nas, bo wczoraj miał pan dwóch, dwie osoby, dzisiaj też. No i pytają, co mi, co może doktor Daniłow pomóc. No myślę, że nie zmienia pan człowieka przed swoją terapię, ale może...
A my, nasze podejście pokazać możliwość zmian i pomóc człowiekowi, a wybór należy do człowieka. W tym różnica między nami a pedagogiem, bo pedagog i to jego rola naciska, a my pokazujemy. I kiedy będzie prośba, pomagamy zmienić, a pedagog już rozkazuje.
No tak, ale na tym polega nasza metoda imagoterapii, żeby jednak dotrzeć do swojej podświadomości, do swojej duszy.
Klasycznie.
Więc zapraszam, to znaczy zapraszam, bo widzę, na, e, ludzie dzwonią w sprawie spotkania z panem. No i tutaj proszę powiedzieć, w czym pan może pomóc osobom.
No najpierw czym może pomóc, ja już widzę, czym pomaga pan. Dlaczego jest u pana sukces? Moja analiza, prywatna analiza. Bo imagoterapia, najważniejszym składnikiem metody pana jest emo- emocje. Emocje są, panie Andrzeju, katalizorami różnych procesów. Bo inaczej nie będzie reakcji alchemii duszy językiem Parandowskiego. Alchemia duszy, alchemia słowa, alchemia duszy, tak? Trzeba wzmocnić emocjonalna. To jest katalizator, kiedy idzie chemiczna, alchemiczna, duchowa reakcja. I a, Pan pomaga, kiedy bierze klasyczne techniki, ale imago to fantazja. Nie trzeba lekceważyć fantazji, bo najpierw, jak mówiłem, ona emocjonalna. Z tego powodu moje hasło: fantazji materializują się.
No tak, może fantazja. Ja myślę, że wyobraźnia twórcza. My w Imagoterapii tworzymy tu właśnie e, e, w, twórcze działanie e, i myślę, że to, co jest niemożliwe świadomie, to jest możliwe e, wszystko, kiedy jest możliwe w nieświadomości wyobraźni. Jeżeli będziemy widzieli wyobraźnię, że jest możliwe, tak i będzie w życiu możliwe.
Wykorzystujemy nieświadomość, ale na końcu zawsze analizujemy, zawsze robimy strukturę, nowy układ. Jak mówił Freud, w końcu wszystko musi być przeanalizowane, ale potem, później, a najpierw dać aktywację tym żywiołom, a później stworzyć za pomocą tych, tego źródła nową rzeczywistość. Budujemy, panie Andrzeju, jest pewne niebezpieczeństwo, to odwaga. Budujemy nową rzeczywistość. A mówimy, pan mówi skromnie, robię terapię, robię korekcję. Nie. Pod tekstem działalność pana to jest budowa nowej rzeczywistości. No, ja jestem szczęśliwy, że czasami jest uczestniczę z panem w tym procesie.
No, ja jestem zadowolony, że pan przyjeżdża tutaj i myślę, że panie doktorze, przetrwamy wobec tego, tak?
No, nasze nowe hasło na poziomie propozycji dla całego szlachetnego społeczeństwa: przetrwamy.
Przetrwamy. Dziękuję, przetrwamy.
Dziękuję.
Dziękuję.